Kolejka jędrzejowska spina ze sobą kilka regionów. Jest kolejką o 95-letniej tradycji. Niegdyś liczyła ponad 315 km szlaków, dzisiaj 31. I te 31 to jest spięcie dwóch pięknych miejsc. To jest spięcie Jędrzejowa i spięcie Pińczowa.
Odjazd!
Kolejka funkcjonuje dzięki przychylności lokalnych samorządów. To właśnie one w 2001 roku zadecydowały, że przejmą kolejkę, wezmą odpowiedzialność za nią po polskich kolejach państwowych, które gospodarzyły tutaj począwszy od końca lat 20. Kolejka jest czymś ważnym dla tego regionu i chcemy bardzo mocno to wszystkim przypominać. Region świętokrzysko-pińczowski jest regionem, który musi stawiać na turystykę i nas to cieszy, że chce stawiać na turystykę. Jestem członkiem Stowarzyszenia Miłośników Świętokrzyskiej Kolejki Dojazdowej. W naszej grupie jest około 20 osób. Przyjeżdżamy tu z różnych stron Polski. Są koledzy z Krakowa, ja między innymi, który mieszkam i pracuję w Krakowie, są koledzy z Kielc, są koledzy z Warszawy i ze Śląska. Po co to robimy? Kochamy to, kochamy kolejkę, kochamy ludzi, którzy tutaj pracują. Chcemy ocalić ją od zapomnienia, chcemy utrzymać ją w tej formie, w jakiej jest. Nasza kolejka, która ma już 95 lat, kolejka, która mimo wszystko wymaga jednak dużych nakładów, wymaga wielu starań, aby mogła być w ruchu. Ten wagon, w którym stoję, który Państwo widzicie, powstał dzięki zaradności, dzięki pomysłowi jędrzejowskich kolejarzy.
Pochodzę z Jędrzejowa. Korzystając z ostatnich dni takich ciepłych, ostatnich dni wakacji, prawda, czy takich ciepłych, chciałem sobie zrobić taką wycieczkę, podróż sentymentalną. Tutaj po naszym rejonie, po naszym regionie. Tym bardziej, że dawno nie byliśmy. Ja byłem na takiej wycieczce ostatnio kilkanaście lat temu, to jeszcze było w czasach szkoły podstawowej, no i to troszeczkę jakby jak sobie odświeżyć, prawda, w pamięci.
Jest to dobry pomysł, żeby spędzić niedzielę, piękna pogoda, tak już Tomasz powiedział, ostatnie dni takiej pięknej pogody, więc ciekawy sposób, inny sposób troszeczkę, żeby spędzić ten wolny czas.
Trasa kolejki to przepiękne okolice związane z Nidą, okolice Nadnidziańskiego Parku Krajobrazowego, nieskażone cywilizacją, z pięknymi, wspaniałymi widokami, unikalnymi zwierzętami. Mówiąc o tym wszystkim, chcemy, żeby przyjeżdżali do nas ludzie, chcemy pokazać im coś nowego, chcemy wyrwać ich z ich miejsc, które znają, chcemy pokazać, że oprócz tego telewizyjnego stylu życia istnieje również inny styl, istnieje coś, co daje człowiekowi o wiele więcej niż miał. Daje kontakt z ludźmi, daje kontakt z przyrodą, daje coś, czym może się cieszyć, czym może się później pochwalić.
Na samej kolejce pracuję od 1976 roku. Jest to praca dosyć ciekawa, bynajmniej ja lubię i wesoła. Dużo pasażerów, dokładnie to nawet nie wiem, bo to na tysiące można liczyć, ile się przewiezło. Raz jest źle, raz jest dobrze, no trzeba pilnować na razie dzieciaków, żeby nie wyglądały. Ogólnie jest bardzo dobrze.
Chcemy, żeby agroturystyka, to wszystko, co tutaj mamy naokoło, te piękne krajobrazy, piękne miejsca, ta historia stała się z jednej strony czymś, z czego ten region może być dumny, z drugiej strony czymś, co temu regionowi daje szansę zaistnienia i w Polsce, i w Europie.